Dobra, dobra, jedziemy.
Nadal mamy jedność, a ja nie zgubiłem serca. Dalej jestem, jaki jestem, mogę ustąpić ci miejsca. Wciąż układamy sześcian i ni chuja ty nie wstrzymasz. Zderzasz się z rzeczywistością, ja mogę to zatrzymać. Pogadajmy kurwa szczerze, to znaczy patrzeć głębiej. Mądrość nie oznacza, że otwierasz mordę szerzej. To percepcja i łańcuchy, znienawidzony regres do rozwoju. Także uwierz, też jest potrzebna presja. Na mojej duszy sekcja nauczy, na czym jest tak stąpać po grubym lodzie, nie umieszkać, to poezja. Zostawiam na bicie ślad, wciąż odbicie swoje tnę, a chce mi mówić kat, co jest dobre, a co złe. Te. I mógłby to być koniec, bo nie zawsze mi się chce. Tylko ja nie mogę polec, kiedy walkę już zacznę. I mogę tak na S lecieć tak jak chcę. To mój świat, moje kredki i rysowane kreski. Nawet jeśli to ja jestem nieśmiertelny, bo wszechświat to energia, a dźwięk to tylko dźwięki. Słowem przesyłane, biegnę spotkać się z tą normalnością, a to, że będę dalej pisał, jest już zwykłą formalnością. Nocą jest normalnie, za dnia coś jak ściany szklane. Jutro znowu wstanę, co dnia dopieszczamy zmianę. Wylewamy łzy w atrament, a ja staram się dotykać. Zamieniamy sny na talent, tylko tak mogę oddychać.
Tylko tak mogę oddychać.
Nocą jest normalnie, za dnia coś jak ściany szklane. Jutro znowu wstanę, co dnia dopieszczamy zmianę. Wylewamy łzy w atrament, a ja staram się dotykać. Zamieniamy sny na talent, tylko tak mogę oddychać.
Tylko tak mogę oddychać.
Nadal mamy tupet, zasady i rozkminę. Dalej potrzebuję więcej, jeśli w ogóle to możliwe. Wciąż za dużo czuję i nie ufam już logice. Pewnie nieraz oszukała, gdy przemierzałeś tę ulicę. Jak do lustra krzyczę, musisz zostać nieugięty tu, gdzie zwykły frajer może ci podeptać pięty. Ustań przy tej pętli, weź posłuchaj chociaż raz. Zobacz, na czym zjadłem zęby, ale także i swój czas. Ciągle ten palony gras, nikt nie patrzy tu na staż. Muszę znów zajebać z butli, sąsiad dzwoni tu po straż. Te rymy nie na pokaz, idę jak prowadzi kompas. Na szybie rysuję obraz, chcę spróbować jeszcze raz.
Daj mi beat.
Nocą jest normalnie, za dnia coś jak ściany szklane. Jutro znowu wstanę, co dnia dopieszczamy zmianę. Wylewamy łzy w atrament, a ja staram się dotykać. Zamieniamy sny na talent, tylko tak mogę oddychać.
Mogę oddychać.